Cześć, a dzisiaj powrót do tematu alternatora w Smarcie. Jak pamiętacie, mój troszeczkę hałasował na łożyskach, poza tym miał delikatnie pękniętą obudowę. I teraz tak, dzisiaj go wyjmuję, także w tym celu zdjąłem pasek, odkręciłem sam alternator, jego mocowanie, odkręcam tę łapę, która trzyma, śrubę, która trzyma belkę silnika. W zasadzie nie belkę, bo belka silnika jest tutaj wyżej, a to jest rama, która trzyma zawieszenie. Także rama zawieszenia pójdzie o jakieś 8 cm w dół, alternator wyjdzie. I teraz taka sytuacja. Miałem go wymienić. Opcje były dwie. Albo nowy, jakieś 4 stówki, chiński. Pewnie za rok by pochodził, chociaż to trudno wyrokować. Albo używany, taki miałem kupić, zregenerować i wsadzić zamiast tego. Okazuje się, że wszystkie używane są pęknięte, a te, które nie są, są bardzo drogie. W związku z tym uznałem, że mój jest w minimalnym stopniu uszkodzony i skoro działa w takiej formie w tej chwili, to jeszcze będzie długo działał. Także demontuję go, wymieniam w nim tylko szczotki, łożyska, wraca na miejsce i myślę, że temat jest dla mnie zapomniany. Przy tej okazji też będę wymieniał tę poduszkę silnika, bo mam ją zerwaną, tak? O, tutaj niewiele niestety nie będzie widać, ale latareczki przy sobie nie mam, no ale cóż. Na jednym z moich poprzednich filmów było widać, że jest uszkodzona. To się objawia tym, że przy ostrzejszym ruszeniu czuć takie puknięcie, stuknięcie, takie głuche. Przy niektórych zmianach biegów też potrafi szarpnąć. Poduszkę trzeba wymienić, jest zerwana definitywnie. Poduszkę kupiłem nową, ale najpierw zaczynam od alternatora. Także rama w dół, alternator wyjmuję. I alternator wyjęty. Co mi się tu po wyjęciu tego alternatora okazało się? Okazało się, że nie jest tak źle z tą poduszką, tudzież z jej wymianą, bo od tej strony tutaj, od góry, są te dwie śrubki. Także tak naprawdę myślałem na początku, żeby klucz wkładać tędy, ale to byłoby wysoce niewygodne. W momencie, kiedy śrubki są tutaj nad tym. Żeby lepiej Wam to zobrazować, to jest nowa poduszka, tu jest jej góra. Ona jest dokładnie w ten sposób zamontowana w aucie. Mówię o śrubach, które montują ją tutaj od góry. Także polecam opuścić ramę zawieszenia, wyjąć alternator. To jest Bardzo w sumie sprawna praca. I wtedy wymiana tej poduszki myślę, że nie przysporzy mi tutaj żadnych problemów. W pierwszej kolejności odkręcam tę śrubę, odkręcam te dwie śruby z góry, także to wszystko mi wyjdzie ładnie. A potem od bloku zostanie tylko do odkręcenia samo to stalowe mocowanie na trzy śrubeczki. O, wkładam i zajmuję się potem regeneracją alternatora. Wraca na miejsce. Myślę, że na ten moment wszystkie awarie, usterki w Smarcie będę miał ogarnięte. Zobaczymy, jak długo to bezawaryjnie będzie działało. Tą główną śrubkę mam odkręconą. Z tematów ważnych, zanim to odkręcimy, oczywiście trzeba podeprzeć silnik pod miskę olejową, najlepiej przez jakiś drewniany klocek, żeby jej nie uszkodzić. Mam też podpartą ramę zawieszenia. Śrubki te od góry są na kluczyk E14. Tak to wygląda. Raczej nie polecam robić tego, chociaż można na przykład kluczem płaskim. Z tego względu, że jeżeli się obrobią, no to mamy poważny problem, bo tam jest bardzo marne dojście. Także polecam zainwestować parę złotych w odpowiedni kluczyk. Nie powinno być większych problemów. Niepokojąco sprawnie to wszystko idzie. Smart raczej zdążył mnie przyzwyczaić do tego, że nie jest tak łatwo i przyjemnie, a tu się okazuje, że <laughs> no cóż, no z tej strony podejście jest dobre, zadziwiająco. Poduszka, o, teraz widać jak wygląda, jest cała pęknięta, w kiepskim stanie, niekomfortowo się jeździło w każdym bądź razie. Teraz będzie nowa, będzie fajnie. I tak naprawdę można nie siłować się z tymi trzema śrubkami tam, tylko zostawić to mocowanie fabryczne. Pewnie tak zrobię. A to nowe, ładne zostawię sobie na kiedyś tam, może się przyda, może nie. Bo w zasadzie po co się tam z tym męczyć. Przykręcam z powrotem te dwie śrubki, trzecią główną. Temat z poduszką z głowy. Będzie można zdjąć lewarek, który podpiera silnik. Myślę, że dam na te śruby odrobinę kleju do gwintów, gdyż jak wszystko w Smarcie z uwagi na to, że jest trzycylindrowy, delikatnie wibruje, nie chciałbym, żeby to się poluzowało. Ale dosłownie odrobinkę, aby w przyszłości ewentualnie nie mieć problemu z ich wykręceniem. Alternator ze Smarta. Mój akurat to jest Magneti Marelli.
Tak jak wspominałem, jest napęknięty, ale okazuje się, że po tym jak obejrzałem inne alternatory w Smarcie, to jest praktycznie nic, bo u mnie jest tylko delikatnie tutaj mała ryska na obudowie i od drugiej strony, już nawet nie pamiętam gdzie, też coś podobnego. W każdym bądź razie to jest pikuś, bo widziałem takie, które są popękane na wskroś tu, od drugiej strony i też to się trzyma, działa, także ja ten zregeneruję, bo tak jak mówię, albo kupić chiński za 400, albo kupić w sumie w niewiele lepszym stanie używany. Co ważne i może kogoś interesować, pomimo że to są dwa piny, to ten alternator ma automatyczne wzbudzanie i kabel zasilający plusowy jest tylko pod jednym pinem i tylko jeden kabel wystaje w samochodzie. Nie ma co szukać drugiego, on jest niepodłączony. Po tych numerach z alternatora udało mi się kupić szczotki do niego i dwa łożyska, powinno to pasować. Także zaraz przystąpię do jego demontażu, rozbiórki. Pokażę Wam, co po kolei się robi. Koło pasowe, ja już tu mam je zluzowane. Można kombinować, tam w środek włożyć imbus, klucz fajkowy taki, oczko wygięty znaczy, lub zrobić tak jak wszyscy, czyli pneumatem i tak jest najszybciej i najwygodniej. Tak, śrubka momentalnie schodzi. Podkładka, nakrętka, pyk. Z drugiej strony ta plastikowa obudowa, tutaj jest jedna nakrętka, druga nakrętka na bok. Montuję kamerę w uchwyt i będę pokazywał dalej, co się tutaj robi, jak zdemontować regulator, jak wymienić szczotki. Trzeba będzie odlutować kilka tematów, tak żeby go rozpołowić, żeby dostać się do łożysk. Do demontażu tych elementów przydadzą się takie kluczyki jak 6, 7, 8, a raczej małe śrubeczki. Po kolei wszystko zacznę od demontażu samego regulatora ze szczotkami. Już go miałem kiedyś wyjętego. Weryfikowałem po prostu stan samych szczotek, dlatego wiem, że będą do wymiany. Natomiast wtedy ich nie miałem i złożyłem wszystko z powrotem w całość. Ważną kwestią w alternatorze jest to, żeby tutaj ten bieżnia, komutator bodaj to się nazywa, były równe bez wżerów. Tu niekiedy potrafią być takie rowki po kilka milimetrów, tak. To też się da wymienić, zbić z tego czopu, odlutować, jeżeli jest taka potrzeba. U mnie jest wszystko w porządku, także tak to zostawiam.
Do odlutowania tych pinów będę używał takiej zwykłej odsysareczki ręcznej, małej lutownicy. Zacznę od małej. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzi, bo jest po prostu wygodniejsza w obsłudze. Jeśli nie, będę grzał większą. Jak widać, mostek prostowniczy mam już zdjęty. Tu z tych trzech przewodów trzeba to odlutować od tych trzech blaszek. Prosta sprawa, na bok. Tylko trzeba mieć lutownicę oporową, nie transformatorową. Ściągam tył obudowy. Jak widać, kilka uderzeń młotkiem gumowym załatwia sprawę. Wirnik mam na wierzchu. Do wymiany będzie to łożysko w środku. Także tutaj widać cztery śrubki. Tutaj do odkręcenia łożysko będzie wyjęte. I drugie łożysko jest tutaj na obudowie wirnika pod jakąś plastikową nakładką. Zdjąłem to łożysko. Okazuje się, że kiedy już wszystkie ściągacze, jakie mam, zawiodą, trzeba użyć inwencji twórczej. I tak to zostało zrobione. O, to było tutaj. Dwie śrubki szóstki, opaska. Udało się tak zawalić to stare łożysko i zsunąć bez uszkadzania tutaj czegokolwiek. Także teraz nałożę nowe i zajmę się wyjmowaniem łożyska tutaj z tej obudowy. Tutaj znowu widzę komplikacje, bo te cztery śrubki, które są tu zastosowane, jedną odkręciłem, natomiast trzy są jakieś takie zeszlifowane, ktoś tu coś tworzył, także jest to potencjalne źródło problemów. Ale zobaczymy, jak będzie szło. Nowe łożysko do tego momentu weszło mi palcami. Teraz użyję nasadki szesnastki. W ten sposób mały młoteczek i ono dojdzie na swoje miejsce.
Pasuje. Alternator w rękę, czy też jego obudowę. Jedno uderzenie, łożysko wyjęte. Obczyszczę tutaj troszeczkę jego obsadę, ale i tak nie jest źle. Wkładam nowe. Zaraz zobaczymy, czy w sklepie dostałem odpowiedni wymiar. Przy tego typu naprawach zawsze robiłem tak, że najpierw wyjmowałem łożyska, a potem kupowałem je po wymiarze. A teraz uznałem, że zdam się na numery. I jak to wygląda? No i dobrze to wygląda. Okazuje się, że po numerach też się da. Jak już tutaj przymierzyłem, nowe łożysko wsuwa się bez użycia siły. W zasadzie bardzo dobrze, ale żeby zapobiec temu, aby nie obracało się w obsadzie, użyję kleju do mocowania łożysk Loctite. Odrobinkę dosłownie. Ok, śrubki posmarowane klejem, włożone. Dokręcam. Na tym etapie mogę z powrotem włożyć wirnik, obudowę. Tutaj widać na nim, że te śrubki kiedyś obcierały, bo były poluzowane. Jedna bynajmniej. Użyłem silikonu Dirko do unieruchomienia tej obsady, bo widać, że pracowała tam, mogło to hałasować nawet troszeczkę. Ona ma tutaj takie trzy wypusty, to musi trafić trzy wpusty w aluminiowej obudowie. O, w ten sposób umocowane, dużo stabilniej, pewniej siedzi. O, fajnie cicho się obraca. Bardzo ładnie się to teraz zeszło. Skręcam obudowę. Mocno, ale szczuć. Ok. Pięknie cichutko się obraca. Zaraz na miejsce włożę mostek prostowniczy. Natomiast tu można wprowadzić jedno usprawnienie.
Te elementy posmarować pastą termoprzewodzącą. Będą lepiej odprowadzały ciepło w obudowę alternatora. Być może fabrycznie było to tak zrobione, być może nie, ale w zasadzie powinno. Ktoś tutaj kiedyś już to tam raz naprawiał, regenerował, czy jakkolwiek rozbierał w każdym bądź razie. Być może po prostu to wytarł. Tu widać takie drobne pozostałości po takiej białej paście. Akurat mam przezroczystą, natomiast niczym się to w działaniu nie różni. Także nałożę. Taki regulator, jak ktoś nie chce wymieniać szczotek, można kupić nowy. Cały. Teraz tak. 30 zł chiński. Nie polecam. Oryginał Magneti Marelli stówkę. Jak najbardziej. Szczotki też oczywiście chińskiej produkcji, natomiast akurat no nie jest to wielką zbrodnią i szczotki takiej dalekowschodniej produkcji będą służyły długo. Tą obudowę ze szczotek się zsuwa. Tu jest takie malutkie zabezpieczenie. Trzeba je troszeczkę podgiąć i udało się zdjąć. To jest przyklejone na jakiś ala silikonik, także wkładam śrubokręt tutaj, delikatnie to podwadzając, odlepia się ten silikon, ta górna obsada, o, po prostu wychodzi na bok. I teraz tak, tu są sprężynki, a tu są blaszki, które mnie interesują. Ja do nich, do tych blaszek będę lutował nowe szczotki. Prosta sprawa w zasadzie. Przynajmniej tak się na początku wydaje. Taka też drobna rada. Nie wyjmujemy dwóch szczotek na raz, tylko na podstawie tej drugiej i długości tej zostawionej tutaj plecionki miedzianej dobieram odpowiednią długość tej plecionki, która będzie wstawiona nowa, tak? W ten sposób. Będą wystawały w tej samej tolerancji. Tak, żeby nie było tego materiału tutaj zbyt wiele w środku, no bo on tutaj jak będzie pracował, to się podwija, obkurcza. O to chodzi, żeby długość była prawidłowa. Także ta na wzór, zrobię tą analogicznie, odetnę tą starą i wtedy będę wzorował się na tym. Szczotki dwie nowe, wymienione, te plastikowe obudowy założone. Muszę je tylko doszczelnić tutaj z zewnątrz silikonem, tak jak to było zrobione oryginalnie. Pozostaje kwestia dolutowania tych trzech przewodów.
Regulator mam już doszczelniony silikonem, tak jak to było fabrycznie. Mogę go montować na alternator. Koło pasowe. Ono jest tutaj na stożek, także to musi być odpowiednio dociśnięte. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym nie dał kleju do gwintów, chociaż w niedużej ilości, ale często potrafi to uratować sytuację. A teraz coś Wam pokażę, jeżeli chodzi o mocowanie alternatora w aucie. Tu akurat mam podstawę pompy wody, do której alternator jest przykręcany w aucie. Wchodzi dokładnie tutaj. Do tego miejsca, na razie odłożę. Jak on już tu wejdzie do tego miejsca, nie ma dostępu takiego, żeby jest owszem miejsce, żeby przełożyć śrubę od przodu, ale nie ma miejsca, żeby tu z tyłu, tu oryginalnie jest taka kwadratowa nakrętka, która tu wchodzi, żeby tu z tyłu przyłapać ręką, chociażby ją podtrzymać, żeby tą śrubę wkręcić. Tak wypada to. Demontujemy znowu alternator, cała operacja od początku. Ja już o tym mówiłem na poprzednim moim filmie. Ja tutaj, poza do tej nakrętki, stosuję taki mały magnes neodymowy. Montuję go w ten sposób do czoła. Całość na miejsce. Teraz tak. Obudowa jest aluminiowa, ale tu jest taka stalowa tulejka, dlatego to się wszystko trzyma. W ten sposób na miejscu. Dużo łatwiej jest trafić tą śrubą, zacząć kręcić po prostu. Chodzi tylko o to, żeby ten magnes przytrzymał nam tą nakrętkę na miejscu. To, że on później się będzie obracał, o, tak sobie zostanie, nie ma żadnego znaczenia. Nakrętka nam nie wypadnie. Wycofując nakrętkę, magnes wraca do niej na swoje miejsce. I w tym momencie wyjęcie i włożenie alternatora do smarta staje się dużo prostsze, bo nie musimy tego tutaj kombinować, przytrzymywać, tak, że się nie da gdzieś jakimiś długimi śrubokrętami, różnie to widziałem, słyszałem. Myślę, że ta metoda jest najprostsza, no i nie zgubimy też tej nakrętki, gdyby nawet nam podczas wkładania tej śruby wypadła z tej obsady, zawsze będzie tutaj na miejscu, ten magnes jest tak silny, że będzie to tam utrzymywał. Także polecam tego typu rozwiązanie. Ok, wkładam zaraz alternator. Tak naprawdę dwie śruby. Kwestia dokręcenia jednego kabla. Powinien być jeden, tak jak wspominałem. Niektóre smarty mają tylko jeden kabel. Alternator się wzbudza automatycznie.
Napinam pasek, podnoszę ramę, śruba do góry, ramę do góry, śruba na miejsce. I operacja, myślę, że zakończona powodzeniem. No i cóż, teraz już tylko jeździć i obserwować, co tu się jeszcze ewentualnie może w takim smarciku dziać. Pozdrawiam, do następnego.